Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu dziewiątej kolejki Bank Pekao S A Pierwsza Liga Mężczyzn, w którym OPTeam Energia Polska Resovia Rzeszów podejmowała dzisiaj na swoim, na swojej hali drużyny z Opola, Weegree A Z S Politechnika Opola, Opole. Mecz zakończył się wynikiem sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt trzy. Z nami jest pan trener gości, pan Robert Skibni-, Skibniewski.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór oraz zawodnik Krzysztof Kępa. I w pierwszej kolejności poprosimy pana trenera o komentarz do dzisiejszego spotkania, potem zawodnika i przejdziemy do pytań dziennikarzy.
Dobry wieczór. E, gratulacje dla gospodarzy, dla Resovii. Mm, mecz nie był może jakiś super ofensywny. E, mało zdobytych punktów, ale myślę, że mógł się podobać, bo dostarczył nam emocji do ostatniej sekundy. Gratulacje dla kibiców, którzy licznie wypełnili halę, którzy stworzyli kapitalną e, atmosferę. My po słabej drugiej kwarcie wróciliśmy do meczu, mieliśmy swoje szanse, ale no niestety, mm, można powiedzieć, doświadczenie wzięło górę, także nie mamy za dużo czasu, żeby rozmyślać, żeby płakać w cudzysłowie. W środę gramy u siebie z Astorią Bydgoszcz i na pewno kilka rzeczy będziemy musieli mm, no, zmienić, żeby to lepiej wyglądało, żebyśmy mogli znowu wrócić na zwycięską ścieżkę. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę.
Generalnie ja też dziękuję i oczywiście gratuluję drużynie przeciwnej. <clears throat> Tak jak trener wspomniał, nie, nie za bardzo graliśmy naszą koszykówkę przez pierwsze dwie kwarty. Mało, mało ofensywnie do kosza graliśmy, więc to jest, myślę, że główny problem. Bardzo mocno wierzę, że to się poprawi w następnych, następnych meczach. Musimy być na pewno mądrzejsi jako drużyna. I no tak jak mówię, gratuluję drużynie przeciwnej. Dziękuję.
Czy mam jakieś pytania do pana trenera bądź Krzysztof?
Panie trenerze, ta sytuacja z Amerykaninem chyba tak paradoksalnie mówiąc to wam chyba pomogła, bo pewnie byłoby lepiej się zespół prezentował.
Na, tak na gorąco nie zgodzę się, pozwolę, e, pozwolę sobie się nie zgodzić z tą, z tą teorią. Austin e, w czternaście minut miał dwanaście zbiórek, z czego sześć w ataku, także był e, gdzieś tam filarem, e, jeśli chodzi o, o, o zbiórkę. E, Z drugiej strony nie powinien się tak zachować, powinien kontrolować swoje emocje. Słuszna decyzja sędziego. E, Natomiast absencja jednego zawodnika jest szansą dla drugiego. Kamil Białachowski dostał więcej o wiele minut. Z przymusu też Krzysiek musiał zagrać na, na pozycji numer pięć, pięć, gdzie to nie jest jego nominalna pozycja. No ale musimy szukać rozwiązań, musimy stanąć twarzą w twarz takiej zaistniałej okoliczności. Tak jak powiedziałem, mieliśmy, mieliśmy możliwości, żeby wygrać to spotkanie. Niestety nie, nie udało się i w następnych meczach musimy być mądrzejsi.
Mhm. To jeszcze sytuację zapytam, dwanaście sekund do końca. Tak to miało wyglądać, że pod kosz tam O nim chodził, czy, czy jakoś...
Tak, Krzysiek miał możliwość penetracji, przeczytał obronę, z, miał zagrać dwójkową grę z Dominikiem Rutkowskim. Dominik został odcięty od podania, Krzysiek bardzo dobrze to przeczytał, zawiązał akcję, spenetrował pod kosz, dostał się pod samą obręcz. No, akcja niestety wykonana dobrze, ale na, na koniec dnia nie zdobyliśmy punktów, piłka nie wpadła do kosza i to Resovia cieszy się z tego zwycięstwa.
Dziękuję. Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Super. Dobry wieczór, witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu. Z nami jest pan trener gospodarzy, pan Kamil Pichucki oraz Michał Jędrzejewski.
Witam.
Dobry wieczór.
Także panie trenerze, poprosimy o komentarz do dzisiejszego meczu, potem Michała i przejdziemy do pytań dziennikarzy.
Dobry wieczór. Na wstępie gratulacje dla naszych zawodników za wygraną, za wyszarpanie wygranej z dotychczasowym liderem. To nie są proste sprawy, to jest pierwsza liga, gdzie każdy z każdym naprawdę może walczyć i dzisiaj my postawiliśmy dobre warunki liderowi. Pomimo wielu prostych, niecelnych rzutów daliśmy radę przepchnąć mecz. Z tego na pewno się cieszymy. Zawodnicy zasługują na szacunek za tą wygraną. Dziękuję za walkę chłopakom z Opola. Bardzo na pewno się starali, chcieli to przechylić w końcówce na swoją stronę, natomiast my się cieszymy, oni dzisiaj nie do końca. To jest na pewno dobry zespół z Opola, który pokaże jeszcze nie raz dobrą koszykówkę. My natomiast jako Beniaminek e, szanujemy tą ligę, szanujemy każdego przeciwnika i chcemy rywalizować z każdym. Dzisiaj nam się to udało, wyrwaliśmy ten mecz, to było bardzo ważne zwycięstwo dla zawodników, ponieważ oni w ostatnich trzech meczach może złapali troszkę dół, ale natomiast tak to jest w sporcie. Trzeba być świadomym, że to nigdzie, nigdzie nie jest, nigdy nie jest tak, jak chcemy i musimy po prostu walczyć o swoje. Dzisiaj wywalczyliśmy to razem z kibicami, gdzie była piękna atmosfera w drugiej połowie, szczególnie gdzie był mecz na styku. Ja myślę, że kilka osób ten mecz na pewno zapamięta. Tak jak powiedziałem, pokonać lidera nie jest prosto. Nam się to dzisiaj udało. Szacunek dla naszych zawodników. Dziękuję.
Dziękuję. Michał?
Dobry wieczór wszystkim. No przede wszystkim bardzo ważna wygrana, wygrana dla nas po trzech przegranych z rzędu na odbicie się jeszcze z taką mocną, mocnym zespołem, jakim Opole jest. Mają paru doświadczonych zawodników, byliśmy dobrze na nich przygotowani, natomiast tak jak mówiłem, tych doświadczonych zawodników mają, więc krzywdę i tak nam zrobili swoimi zagrywkami. Natomiast yy, myśleliśmy, że dużo nam da wykluczenie Lawtona w drugiej połowie. Trochę się zdekoncentrowaliśmy, straciliśmy tą koncentrację, przestaliśmy grać szybko, przestaliśmy grać trochę swoje. Zaczęli grać dużo na switchu, na zmianie krycia i w tym momencie trochę nam atak stanął. Natomiast parę zmian od trenera właśnie, znowu atak ruszył, no i przepchnęliśmy ten mecz. Może nie wyglądał on jakoś pięknie, znów jakoś wybitnej formy nie mieliśmy może za trzy, natomiast w ważnych momentach trafialiśmy, co jest najważniejsze i bardzo ważna wygrana, żeby się odbić i z dobrym zespołem, który miał pierwsze miejsce przed tym meczem, więc na pewno nam to da dużo otuchy na następne mecze. Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę o pytanie.
Po meczu taka olbrzymia radość, to jednak pokazuje, jak ważne to było zwycięstwo dla was, prawda?
Tak, na pewno ba- bardzo ważne to było zwycięstwo, bo po, tak jak mówiłem, po tych trzech meczach to na pewno jest się w dołku i może się tego nie pokazuje przed meczem, może nawet byśmy nie pokazali po meczu, gdybyśmy ten mecz przegrali.
Zanim to.
Natomiast siedzi to na pewno w głowach i jest to bardzo, bardzo duża ulga dla nas przede wszystkim i możemy skupić się na samym przeciwniku, a nie myśleć o tym, co trzeba u nas zmienić.
Mhm, bo jak wspomniałeś o tym zejściu Amerykanina, to jakoś wpłynęło na was dekoncentrująco, że, że tak mówiłeś, że pójdzie łatwiej, a, a ta druga połowa no zupełnie inaczej wyglądała, chociaż te zbiórki dalej po stronie rywali były.
Tak, tak, to prawda. Zaczęli grać small ballem, my próbowaliśmy się przystosować, ale w tym momencie Rutkowskiego mocno ustawili pod koszem, gdzie on przypychał nasze dwójki, trójki, między innymi mnie. W tym momencie parę zbiórek na pewno sobie nabił. Wyciągali naszych wysokich na obwód, tak jak mówiłem, dwójki, trójki dawali pod kosz, no i no odwrócili to trochę. Na wszystkich pick and rollach zaczęli grać switch, po prostu zamieniali zawodników. Kępa dobrze stał na nogach, jakby nie patrzeć. Ciężko było go minąć, można powiedzieć. Natomiast no było to na pewno dla nas zaskoczenie i dekoncentracja. Myśleliśmy, że będzie dużo łatwiej mijać pod kosz, ale z drugiej strony Opole dobrze sobie z tym poradziło.
Jeszcze do trenera. Jest zwycięstwo po tych seriach niepowodzeń. To trener myśli, że to w końcu ruszy, tak? Że kolejna jakaś seria się zbuduje?
Oczywiście, jak, jak pewnie każdy zespół, chcemy jakieś serie zwycięstw zbierać. Na ten moment mamy jedno zwycięstwo po trzech porażkach i skupimy się teraz na następnym przeciwniku. Jutro zawodnicy odpoczną od koszykówki. Ja natomiast zobaczę, co trzeba zrobić, żeby mieć szansę w kolejnym meczu i na tym się skupiamy. Jeżeli wygramy mecz, będziemy mieli dwa z rzędu. Tak jak powiedziałem, ja nie wybiegam w przyszłość, nie staram się wchodzić na chmurę po wygranej, ani w dołek po porażce. To jest dużo rzeczy, które tak naprawdę nie widać gołym okiem w trakcie meczu. Ja rozumiem, że ludzie przychodzą na dwie godziny z naszej pracy tygodniowej, albo nawet więcej czasami i można pewnych rzeczy nie, nie, nie dostrzec. Natomiast ja widzę, jak ci ludzie pracują na treningu, rozumiem ich chęci, wiedzą, że mają chęci, żeby mecze wygrywać. Kreują dobre rzuty, bo nie mogę mieć pretensji za wykreowane szanse na layup albo wsady lub bardzo dobre otwarte rzuty zawodników, którzy nominalnie trafiają za trzy. Mówię o, o Kacprze i o Koperskim. Więc na pewno jest potencjał, żeby zdobywać większe punktów i zbudować jakąś serię. Natomiast ta liga jest tak zwariowana. Wróćmy do słynnego meczu na Podpromiu, po meczu z Podpromiem, gdzie Krosno przyjeżdżało jako lider, cztery wygrane. Od tego momentu przegrali cztery na pięć. Więc każdy zespół z czymś się boryka. My chcemy być konkurencyjni w tej lidze.
Nie mówimy, jakie będą wyniki, wiemy, że będziemy się starać. I myślę, że tą pracą, którą zawodnicy wykonują, udowodnili, że mogą coś fajnego zrobić.
Szkoda, że w środę nie gracie, bo na tym entuzjazmie można byłoby wejść do gry.
To znaczy, ja bym powiedział, że lepiej, że nie gramy w środę, ponieważ musimy przerobić jakieś rzeczy w ataku. W, w zeszłym tygodniu mieliśmy tak naprawdę jeden trening czwartkowy, sześćdziesięciominutowy w pełnym składzie, więc zabrakło nam troszkę jednostek i to zgranie, jakieś sytuacje dla was zawodników potrzebne nie były prze-, przećwiczone. Dzisiaj po wypadku, że tak powiem, z pięcioma faulami Loftona, niestety zmieniła się cała specyfika meczu, ponieważ ten zawodnik gra po trzydzieści minut na mecz. I teraz raczej tak się człowiek szykuje. Dzisiaj trzeba było to ugrać, ugraliśmy. Zawodnicy odpoczną i przyjdą, myślę, do pracy gotowi, żeby stawić czoło kolejnemu przeciwnikowi. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Dobranoc.